No to myło się
Jeszcze miesiąc?
Co miesiąc, co miesiąc. Ja tydzień mogę z tobą pochodzić, więcej to nie. Nie wygląda pani jakoś źle ubrana.
Ale ja nie zbieram, w ogóle to ten kubek stoi.
Mnie też żona kiedyś wyrzuciła.
Ale ja naprawdę nie zbieram żadnych pieniędzy, proszę to zabrać. Naprawdę.
Niech pani się nie wstydzi.
Ale ja się nie wstydzę.
Niech pani się nie wstydzi, ja rozumiem.
Ale ja naprawdę ja nie zbieram, proszę wziąć.
Też przerabiałem tą ciężką sytuację. <laughs> Dziadek jeszcze. Już mamy kolejnego aktora. Zaraz temu dziadkowi zaproponuję.
No, spytaj się.
Pójdziemy, to wiesz, to godzina się zejdzie.
Ja naprawdę ja nie zbieram żadnych pieniędzy. Ja nie widziałam. Idę dzieciakom jakieś lody kupić.
Ale ten pan zbiera, ten pan zbiera.
Pan zbiera? Idę dzieciakom jakieś lody kupić albo coś, ja naprawdę.
A pani uzbiera i lody sobie idzie kupić.
Dzieciakom idę coś kupić albo kogoś potrzebująco.
No to niech pani idzie.
Ja tak no głupio się czuję, proszę zabrać.
Dobra, to my ogólnie to ukrytą kamerę robimy. Wkręcaliśmy panią.
Pani jedyna wzięła pieniądze.
Naprawdę?
Nie no, wcześniej ktoś tam wziął, ale...
Nie, ale ja naprawdę, ja nie chcę tych pieniędzy, proszę.
Na pewno nie jest pani potrzebująca?
Nie, no w sumie.
No niech pani pocha do ukrytej kamery.
A Jezus Maria, ja nie wiedziałam, o co chodzi. Gdzie jest ta ukryta?
No tam kolega stoi.
A widzi pani, jak pan nagrywa? Wolno, nie wolno było brać.
No, ja mówię, Boże, o co chodzi? Rzucają mi pieniądze, a generalnie to jestem, no, mówię, Boże święty, nie wiedziałam, o co chodzi.
No tak właśnie wkręcamy ludzi. A co się stało generalnie?
Nie, no generalnie sobie usiadłam tak, bo nie mogę zbytnio chodzić, bo faktycznie miałam wypadek samochodowy i złamałam kręgosłup i mam zawroty głowy.
Aha.
Mówię sobie, usiadłam i patrzę, kurde, ludzie mi rzucają pieniądze, mówię, o co chodzi, nie?
No bardzo fajnie pani zareagowała.
No, nie, ja
A pan 50 groszy rzucił, nie? To oddaję.
bym najchętniej tym ludziom pooddawała i chciałam iść naprawdę komuś bardziej potrzebuję.
Ja oddam, chłopaki, chodźcie.
Macie tutaj, macie.
No.
A może państwo z nami powystępować?
Mogę z wami postępować.
O, <laughs> ogólnie mogą państwo wystąpić. Możemy tak powkręcać, bo więcej ludzi to będzie jeszcze fajniej tego.
Mogę z wami podkręcać, nie ma problemu.
Daj mi 50 groszy, to później będę wrzucał.
To pan jeszcze ma już drobne.
Ale sytuacja normalna.
Bo pani ma też drobne.
Ja nie chcę, dziękuję, nie.
Ale że pani wrzucała tych ludziom.
Słucham?
A pani idzie z nami wkręcać?
Aha, to no mogę wkręcać.
Żeby pani miała co wrzucać.
Ale jaja. A jak pan chyba obserwuje.
A może, ja wiem.
No.
Może być. Będzie
Nie, generalnie sobie tam przysiadam tak samo, mówię, Boże, o co chodzi ludzie?
pani usiądzie sobie. Bo to trzeba poczekać, aż ktoś usiądzie tak to.
Tak. Tak.
Tylko pojedyncze. Myślę, że pani wyciąga. No różne czasy są, nic mnie nie dziwi, tak?
Ale to nie dla mnie.
Jak pani zbiera, no to co?
Nie zbieram.
No jak pani nie zbiera?
No nie, ja usiadłam tutaj, bo czekam na kogoś.
Jak pani usiadła, czeka i co, kubeczek tak postawia pani? No niech pani się nie wstydzi.
Nie, ktoś postawił, jakiś chłopak.
Dla pięknej pani. Nie? Dla kobiety to jest zawsze lepiej.
Nie.
No pani zbiera, się wstydzi.
Nie, ktoś to postawił.
Za ten gest dychę daje, no. No pani, no kubek pani. Proszę pani, no kubek pani. No proszę pani, no.
Ale nie mój, naprawdę.
No wiem, że nie pani, bo my ukrytą kamerę nagrywamy.
Dziękuję.
Pani została wkręcona.
Tak?
No.
No to dobrze. Dziwne, że każdy akurat dochodził i dawał. No więc.
No bo to są aktorzy nasi.
W stanie żeby kasę nagrywaliśmy kurs podrywu.
Ja bym jeszcze trochę dalej, Maciek, ustawił się. O, no, no, no. Dobra, to idę pierwszy, to i ten. Podrzuci, tylko poczekam. Chodź bliżej, Maciek. Gdzieś tutaj możesz. Maciek, możesz tutaj. Nie Maciek Ignaczek, tylko... Dobra, będę mówił Rokas dzisiaj, dobra? Żeby się nie pierdoliło. Maciek, możesz tutaj podejść. Mój ojciec też ma na imię Maciek. Maciek z klanu. Kurwa, będzie ciężko w chuj mi to przełożyć. No ja nie przełożę tego, muszę obok niej stanąć. Muszę obok niej wziąć buta niby zawiązać, a to będę szedł z tą grupą ludzi. Maciek nagrywa. Kurwa, jeszcze mi to upadło. A, zapomniałem o tym kubku, dziękuję. Dobra, lipa, chodźmy dalej.